O tak, wreszcie, już w końcu dobrze się czuję i mogę też wrócić do pracy, dlatego wracam do swojej roboty w Brookhaven. Jestem nauczycielką i jadę z pięcioraczkami na zajęcia. W końcu, widzowie, już dyrektor do mnie wydzwaniał, kiedy ja wreszcie wrócę. No i w końcu dzisiaj mogę wrócić do mojej pracy normalnej, do nagrywania, ale też do właśnie pracy w Brookhaven. Pięcioraczki się strasznie cieszą, zobaczcie, jak one tutaj skaczą, już się nie mogą doczekać, jesteśmy gotowi, wstaliśmy, już furka wyprowadzona, zobaczcie, już wszystko jest przygotowane elegancko, robimy śniadanie, jedziemy, nie mogę się spóźnić po tak długim czasie do pracy, no przecież szef to by mnie wylał. Także no dobra, bierzemy sobie teraz tutaj z lodówki coś dobrego do jedzonka. Co my tutaj mamy? Dziewczyny, jedzcie gofry, proszę bardzo, ja też muszę coś zjeść, zjedzcie szybciutko i musimy pędzić do szkoły. Słuchajcie, dzisiaj będzie wyjątkowy dzień, dlatego też wracam właśnie w tym oto dniu, bo nie będą tylko zwykłe zajęcia, będzie też dzisiaj wieczór filmowy. Pięcioraczki o tym cały czas gadały i ja tak sobie myślałam, żeby mi się tylko udało wyzdrowieć na ten wieczór filmowy. No i się udało, dzisiaj mamy wieczór filmowy, będziemy oglądać do białego rana filmy razem z innymi uczniami. No i ja jestem opiekunką, jako że jestem też nauczycielką, to też jestem opiekunką. Proszę bardzo, dziewczyny, macie. One sobie tutaj zabierają wszystko. One sobie świetnie radzą, zobaczcie, jak widzicie, przez ten czas, co ja byłam chora, no to dziewczyny musiały sobie świetnie radzić, musiały sobie robić śniadanie i tak dalej. Także widzowie, klikajcie łapeczkę do góry, napiszcie w komentarzu, czy kiedykolwiek wy byliście na jakimś wieczorze film filmowym w szkole. Jestem ciekawa, dajcie znać. Ja ogólnie na wieczorze filmowym byłam, ale na nocy filmowej nigdy. Nigdy nie byłam całą noc, tylko tak zwykle do północy, do dwudziestej trzeciej i się wieczór filmowy kończył. Natomiast dzisiaj będziemy tam do białego rana i zobaczymy sobie, jak to jest być w szkole w Brookhaven w nocy. Dziewczynki, zapraszam do auta, jedziemy do szkoły, tak? Mamo, a mogę picie? No oczywiście, że możesz. Wszystko tutaj macie w lodówce, bierzcie picie, co chcecie, no i tak dalej. Dawajcie, dawajcie, już się nie możemy spóźnić, bo trochę przeciągnęłam, chciałam jeszcze z widzami pogadać, także no macie tutaj, wypijcie to, co, to, co wam tutaj daję, spieszymy się bardzo, jestem jeszcze trochę chora, ale chodźcie dziewczyny, ja się dzisiaj ciepło ubrałam, zobaczcie, jaką mam super bluzkę, jeśli wy byście chcieli taką też mieć, to na moim sklepie, właśnie w grupie w Robloxie jest taka bluzeczka Team PatiX, jeśli wam się podoba, to możecie też taką mieć i mnie reprezentować, będzie mi bardzo miło, zapraszam was wszystkich, pierwsza linijka w opisie. Dobra, wsiadamy szybko, jestem ciepło ubrana, co prawda nie jest najchłodniej, za oknem jest dobra pogoda, to jedziemy. Dobra, dziewczyny macie? Siedzicie? Wszystkie są, dawajcie wsiadać! Wsiadać do auta, wsiadać do auta. One sobie wzięły Doritosy i wszystko. Macie być przygotowane właśnie, zapomniałam im mówić, ale też będą różne przekąski. Oliwka, wsiadaj! Oliwka, bo ja nie pojadę bez ciebie. Siedzisz czy nie? <laughs> Gdzie ona jest? Dobra, chyba siedzi. Jedziemy, wszyscy siedzą, to teraz szybko pędzimy do szkoły, nie mogę się spóźnić. Chciałam być też przed czasem, muszę jeszcze pogadać z dyrektorem i tak dalej. Dzisiaj zajęcia zaczynam o godzinie dziewiątej trzydzieści, czyli już zaraz, dobra, szybko. I mam pierwsze zajęcia właśnie z pięcioraczkami. O, zobaczcie, tutaj są już uczniowie, jak ja się za nimi stęskniłam! Ale ja się stęskniłam za wszystkimi, zawsze tutaj gdzieś staję, żeby było wolne miejsce też dla innych rodziców, widzowie.
Okej, no to dobra, zapraszam do szkoły, to jest wasz kolega. Zob- O, pani opiekunka. O właśnie, to jest pani opiekunka chyba, chyba Oliwia z tego co kojarzę. I właśnie ona dzisiaj będzie nam pomagała w nocy filmowej. Bardzo się cieszę, pani Oliwia, że pani już wcześniej przyszła. Będzie pani mogła poznać tutaj dzieci. No, no i dzisiaj mamy ciężki orzech do zgryzienia, widzowie, bo to jest pierwsza noc filmowa w historii Brookhaven w szkole. To nie jest wieczór filmowy, tylko noc filmowa. Dobra, zaczynamy, bo już jest bardzo późno. Ten czas tak szybko leci. Chodźcie, dziewczyny, zapraszam na matmę. Chodźcie, chłopaki. Zaczynamy lekcję matematyki. Ale mam dla was dobrą wiadomość, bo dziś mamy noc filmową w szkole. Nie lubię matematyki, ale jak to? Przecież matma jest super. Widzowie, napiszcie w komentarzu, jakie wy lubicie przedmioty szkolne. Jestem ciekawa waszych opinii. Jaka nudna matma, zaraz będzie ciekawie. Krysia, a ty Krysia co z kanapką? Krysia nie je się... No nie, Krysia. Krysia na lekcji się nie je. Gdzie jest ta pani Oliwia? Ona chyba, ona chyba tego nie widzi, bo to wyjdzie na to, że ja w ogóle nie umiem się wami opiekować. Hurra! Tak dzisiaj będzie fantastyczne. Krysia, wiesz co? Ja ci zaraz dam. Poczekaj, Krysia. Tak nie może być, że ty będziesz po prostu sobie tutaj stała. Ja zaraz, ja zaraz to <laughs> wynajdę. Gdzieś powinien być, widzowie. O, już mam. Krysia, proszę bardzo. Pyk, możesz siedzieć. A nie, dobra. Jednak w drugą stronę. Poczekaj, poczekaj, Krysia, tutaj ci postawię. O! Teraz proszę, możesz usiąść elegancko, zobacz, masz miejsce, wszyscy mają. Dobrze, zaczynamy. Matma jest niefajna. <gasps> To, bo... Nie, no masakra, kto, kto to pisze? Kto to pisze, ja się pytam. No nie, tak nie może być, widzowie. Matma jest super, matma jest super. I jak będziecie tak pisać, o właśnie, jak będziecie tak pisać, to odwołam wieczór filmowy. I nikt nie zostanie w szkole, w ogóle nikt. Zaraz powiem pani Oliwii, żeby sobie poszła do domu i koniec. Yy, żeby mi to było jasne wszystko. Dobra, zaczynamy. Pierwsze pytanie. Mm, okej. Damy im coś łatwego, pięć plus cztery. Widzowie, długo mi nie było w szkole, więc zobaczymy. Nie lubię mat... No, co? Matmę szkodzi zdrowiu? Co? Nie no, masakra, muszę co chwilę tutaj pisać, no. Kto, kto, kto zna odpowiedź na to pytanie? Proszę, proszę się zgłaszać, okej? Proszę się zgłaszać. Ale nie, dlaczego wy krzyczycie? dziewięć, trzy, dobrze, tutaj, tutaj widzę, że jest jakiś potencjał. Klaudia bardzo ładnie. Dobrze, Klaudia, super. Ej, nie skakać, no nie, nie, ja nie ogarniam w ogóle tych dzieci tutaj. No masakra, ja, okej, dobrze, no to Oliwia. Oliwia, zapraszam, tutaj się pierwsza zgłosiła, niech będzie Oliwia. Proszę do tablicy. E, zapraszam tu, ja sobie usiądę wygodnie. E, I teraz napiszę jej zadanie. Zadanie będzie tak, cztery minus cztery. Okej, zobaczymy sobie, jak sobie teraz poradzi. Teraz ją przypytuję, widzowie, bo muszę zobaczyć, jak sobie poradzili na zastępstwie moi uczniowie, kiedy mnie nie było. Czy oni przyswajali wiedzę? Zaraz to wszystko będzie jasne. Proszę nie podpowiadać, tak? Proszę nie podpowiadać. No patrzcie, ona sobie poszła. Proszę nie podpowiadać.
No nie, to jeden masakra. Nie no, w ogóle, w ogóle się nie uczyliście, jak ja byłam chora, naprawdę. Nie masakra, w ogóle się nie uczyliście, jak byłam chora. Skandal, naprawdę skandal. Z kim mieliście zastępstwo? Z kim mieliście zastępstwo? Jestem ciekawa. Muszę iść do dyrektora i muszę sobie to zanotować, że klasa trzecia A kompletnie sobie tutaj nie poradziła z tym, że mnie nie było i żadnej wiedzy nie przyswoiła. Muszę zrobić jutro sprawdzian. O, albo nie, nie mogę jutro zrobić sprawdzian, bo jest wieczór filmowy. Za dwa dni praca klasowa. Koniec, kropka, zapisuję. Z panią Anią, dobra, no to z panem Woźnym! Pan Woźny nie ma uprawnień, żeby tutaj prowadzić zajęcia. Nie, no ja sobie... Jak pan Woźny? Co pan Woźny? On nie może, przecież co, co jest grane? Nie, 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 to jest jakieś kłamstwo, ja w to nie wierzę. Ja sobie grałam na telefonie? Na matematyce? <gasps> Co, telefon? Nie, dobra, wiecie co, widzowie? Nie, ja myślę, że powrót po chorobie do pracy będzie y, ciężki, ale że będzie aż tak, to się nie spodziewałam. No nie no! Oliwka, Klaudia, y, czy kto tutaj coś wyjmował? Hmm, <laughs> nie, już nie mam siły. Dobra, wiecie co? Może nawet lepiej, że na rozpoczęcie powrotu do pracy zaczniemy od przyjemnego wieczoru filmowego. Proszę się nauczyć dział y, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, bo tyle działów właśnie przerobili, kiedy mnie nie było. Mogę do toalety? Tak możesz. Na za dwa dni. Będzie praca klasowa i to potem będzie potężna praca klasowa z tematów, kiedy mnie nie było. Jestem ciekawa, czego wy się nauczyliście. <laughs> Jestem ciekawa, czego się nauczyliście. Dobra, ja nic nie umiem, <laughs> ale dobrze, to za dwa dni dasz radę się jeszcze nauczyć, spokojnie. Dzisiaj będzie e, odstresowanie. Proszę, proszę tego nie wyciągać, ja wszystko słyszę. Tak, tak, możecie iść do toalety. Nie lubię szkoły ani matematyki. Matma jest super, dobra. Wychodzi na to, że ta e, pierwsza lekcja niestety była e, taka, jakby to powiedzieć, organizacyjna. E, ko- koniec lekcji, przerwa. Dobra. Widzimy się, widzimy się na nocowaniu. Okej, dobra. Proszę wyjść już z sali. E, kończymy zajęcia. Na ten moment lekcja była organizacyjna. Koniec, e, przerwa. I nie ustaliliśmy za bardzo nic. E, u- Uczennicy zaczęłam pytać. E, za bardzo nic nie wiedziała. Dobra, w końcu idę sobie... Co? Idę sobie potańczyć. Dobra, proszę już wychodzić. Nie no, ci uczniowie mają po prostu wyobraźnię. Koniec, przerwa, dobra. Trzeba przygotować już powoli do mm, tego e, właśnie, co się tutaj będzie... Co tu jest grane?
No ty chyba sobie żartujesz, chłopie, co ty tutaj wyciągasz? W szkole takie rzeczy? No nie, nie ma takiej rzeczy tutaj. Komputer gamingowy, nie, nie, nie. Przerwa jest od tego, żeby odpoczywać, a nie grać w komputer. W ogóle kto przyniesie, przynosi biurko do szkoły? Widzowie, wy zabieracie komputer do szkoły? No nie, co to jest za alarm? Ja zaraz nie wytrzymam. Pro, proszę przestać, już proszę nic nie róbcie. A, co wy tu robicie? No nie, widzowie, ja zaraz zwariuję z nimi, jakiś alarm załączają, co chwilę coś się tutaj dzieje. Dobra, dzieci, zapraszam na aulę. Rozpoczynamy na auli przygotowanie. Tak właściwie, no dobra, to jest może jakaś sala gimnastyczna, bym powiedziała. Czy my będziemy tutaj? Nie wiem, muszę sobie wybrać odpowiednio. Dance meeting, może meeting zrobimy. Cannot if... Aha, dobra, chodźcie dziewczyny. Czekajcie. Chodź, wyjdź, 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 wyjdź na chwilę. O, teraz, może tak, albo nie, dobra. E, to mi się chyba nie podoba. E, dobra, wiecie co? Idziemy sobie tutaj, idziemy na auditorium. Tutaj będziemy sobie siedzieć i tutaj tak będzie najlepiej, że po prostu zmienimy sobie tą salę. E, zrobimy sobie empty stage. O właśnie, empty stage. Czekajcie. I taka będzie zwykła, tak będzie najlepiej. Otwieramy teraz sobie tutaj i ja dam oczywiście telewizor. E, gdzieś tutaj powinien być telewizor, <laughs> prawda? Ej, no chyba powinien być telewizor. Dobra, daj, dajemy sobie teraz tutaj leżaczki. Tu będziemy dawać leżaki, proszę bardzo. Okej, dobra. E, jak najwięcej. Okej, tutaj <laughs> będzie nocowanie. Ej, fajnie to może będzie wyglądać. Nie będzie tak źle. Okej, tutaj między tymi też. O nie, dobra, czekaj. Tutaj trzeba ustawić. Ej, odejdź! Dobra. I tutaj jeszcze. Ej, fajnie to wygląda. Dobra, na razie nie jest źle. Proszę dekorować, tak? Proszę się nie zajmować miejsc. No nie wierzę, one już zajęły miejsca. Jeszcze, jeszcze. Ej, ale weźcie te drzwi, te drzwi nie. Proszę zabrać te drzwi. Ej, te drzwi zabierać mi stąd. One tutaj kompletnie nie pasują. Teraz trzeba jeszcze postawić telewizor, tylko ja nie wiem, co on jest. Ale mi się wydaje, że był telewizor. Jak mi się coś kojarzy, widzowie. Powinien być, nie? Czekajcie, zaraz sobie coś tutaj ogarniemy. Dobra, znalazłam, przecież on tutaj jest. Okej, dobra, czyli stawiamy tu, pyk. Zobaczcie, ile będziemy mieli telewizorów. Wow, jakie to robi wrażenie. Zobaczcie, jak mamy super. Co jeszcze możemy dać? Tutaj możecie, dzieci drogie, sobie grać na przykład na tym, bo to jest noc filmowa. Różne rzeczy możecie sobie robić, korzystać. E, Okej, dajemy też balony, ponieważ to jest wydarzenie. Mega fajne, szkolne wydarzenie. Dobra. E, Okej, na razie tak to wygląda. Widzowie napiszcie... No nie, za dużo telewizorów! Ej! Ej! Za dużo T V. Wy nie dawajcie, no nie wierzę w to, one mi się tutaj wtrącają. Proszę wyjść, ja was, proszę, proszę, proszę wyjść przed aulę. Zaproszę was, jak będzie gotowe. Teraz jeszcze nie jest gotowe, tak? Dobra, proszę wyjść. <laughs> Proszę wyjść, proszę wyjść przed aulę, ale już, wychodzić. No nie, no one sobie siedzą. No wyjdźcie, <laughs> że stąd. Nie słuchają mnie kompletnie. Idźcie, idźcie dziewczyny, idźcie stąd, idźcie stąd, idźcie stąd. Wszyscy, wszyscy proszę wyjść. Wszyscy proszę wyjść.
O godzinie dziewiętnastej trzydzieści zapraszam. No nie, ktoś tutaj coś postawił, masakra, usunąć tą tablicę. Usunąć tą tablicę, dziewczyny, proszę to usunąć. Nie wytrzymam zaraz, no. Ja cię nie mogę, człowiek chce się postarać, no, no ciężko ogarnąć dzieci. Dobra, zaczynamy teraz od tego, że dajemy tutaj przysmaczki, proszę bardzo. E, tutaj będą takie, mm, że można sobie coś posmakować, można sobie e, coś zajadać, proszę, dla każdego coś tutaj się znajdzie. Pizza będzie... No nie, zobaczcie, jak one się zakradają. Tu są przysmaki dla wszystkich, bardzo proszę. I z drugiej strony tak samo damy, żeby każdy miał dostęp do wszystkiego i będzie mógł sobie zjeść co tylko będzie miał ochotę. <laughs> Patrzcie, oni zamykają to. Dobra, mamy to. Ej, proszę tego nie zamykać, dobra? Zapraszam dziewczyny, zapraszam. Zapraszam do mnie wszystkich. Rozpoczynamy wieczór filmowy. Będzie pierwszy wieczór filmowy w historii Brookhaven. Zobaczcie, jak mamy tutaj cudownie. Ej, zobaczcie, z góry jak patrzę, to mega to wygląda. Mamy trzy telewizory, są leżaczki, jest jedzonko, przekąski też są. Eee, czy jest coś do picia? No na pewno coś zaraz znajdziemy. Okej, ja już odpalam. Musimy przygotować, żeby jednocześnie wszystko leciało z tych samych ekranów. E, czy wszyscy są w ogóle? Gdzie jest Krysia? Krysia jest, a gdzie są pozostali? Ej, zapraszam. Oliwka, zapraszam. Zapraszam e, do e, auli wszystkich. Zaczynamy. Chcecie horror? Ej, widzowie, jaki film wy byście obejrzeli? Jestem ciekawa, jaki film można puścić na wieczorze filmowym? Halo, Oliwia! Nie, no, wezmę ją chyba. <laughs> Ona w ogóle nie, nie, nie ogarnia. Już zapraszam, dziewiętnasta trzydzieści. Możecie sobie usiąść. Co? Ej, co? Co to jest? Kto to tutaj postawił? Co, co to był za szkielet? Widziałam to. Kto, kto tutaj to robi? X D trup? Co, co wy się śmiejecie? Ej, pro, pro, co, kto zgasił światło? Kto zgasił światło? Co to za dziwny dźwięk? Halo, co to, kto to robi? Kto to robi? Ej, to miał być super przyjemny wieczór filmowy. Weźcie tego trupa. Schowajcie to natychmiast. Kto to robi? Ej, co wy robicie? Jakiego trupa? To jest wieczór filmowy, na spokojnie oglądamy sobie fajne, egzotyczne, przygodowe filmy. Miało być super. A gdzie jest moja opiekunka? Ej, gdzie jest ta pani Oliwia? Ona wyszła? Pani Oliwio? Pani Oliwio? Ona gdzieś tu jest? Ej, gdzie ona jest w ogóle? Ej, bo już na dworzu jest ciemno, zobaczcie. Zobaczcie, jak już jest ciemno. Jesteśmy całkiem sami w szkole. Z dziećmi. Sama zostałam, no dobra. A, kto to? Ktoś tam szedł! Ktoś tam szedł! Widziałam to! Widziałam, ktoś tam szedł! A tam są dziewczynki moje! Dobra, szybko biegnę do dziewczynek, dziewczynki! A, Jaki straszny, to jest jakiś potwór, skąd on się tu wziął? Czy, czy w szkole mieszka jakiś potwór? Co to jest? Dziewczyny, spokojnie, dziewczyny, spokojnie. E, nic się nie dzieje, wcale się nic nie dzieje, ale, ale tu jest jakiś mega straszny. Co jest grane? Kto to puszcza bomby? Chodźcie do mnie, chodźcie, chodźcie, chodźcie szybko. Chodźcie szybko do mnie. O nie, ktoś... Co? Co jest grane? Kto to klika? Kto klika? A, zobaczcie, kto tam jest! To tam ktoś! Tam ktoś jest, widzę! Kim jesteś, ty przybyszu szkolny? Czy, czy skąd ty się tutaj wziąłeś? Czy, czy ty tylko budzisz się kiedy? Szybko uciekać, dziewczyny, do mnie, do auta! Do auta mojego, szybko! Zwiewamy, dobra, nie oglądamy jednak żadnego filmu. Tutaj jakieś dziwne rzeczy się dzieją. Nie wiedziałam, że w szkole w ogóle ktoś mieszka i w nocy, kiedy coś się dzieje, to po prostu ten ktoś wychodzi, że jakiś szkieleton tu podstawia. Szybko do mnie! Do mojego auta! Szybko, szybko, wysiadać, wysiadać, znaczy wsiadać do auta. Dawajcie, dawajcie. Ale nie! Wy, wysiadaj stąd, Nela, ja kieruję, ja kieruję. Ja kieruję, szybko. Nie mogę teraz usiąść. Ej, no nie odjeżdżaj, no dziewczyny, nie, on tutaj biegnie. Zobaczcie, co on robi. Oliwia, puść mnie! Puść mnie, no nie wytrzymam z nimi. One nawet chcą kierować, ale chyba są dlatego, że są takie przestraszone. Dobra, szybko odjeżdżamy, cofamy, nie wsiadaj! Nie wsiadaj, chłopie! O nie, jedna została, została jedna Oliwia, nie! Uciekam, ała! Wjechaliśmy w przedszkole, szybko uciekamy. Widzowie, co to był za straszny wieczór filmowy, ledwo co zaczęliśmy oglądać, takie straszne rzeczy zaczęły się dziać. Czy wy mieliście kiedyś tak, jak byliście w szkole? Napiszcie mi. Ło, ej, musimy uciekać, mamo! Oliwia została! O nie, tylko nie to. Dobra, Oliwia, widzę Oliwię. Ja muszę uratować dzieci, jestem nauczycielką, nie mogę nikogo zostawić. Tylko zjeżdżam. O nie, on jedzie! Szybko, weźcie ją! Weźcie ją! I on, co on robi tym autem, widzicie to? Co on robi? Nie no, masakra, dobra, zwiewamy, szybko, Oliwia! Szybko uciekamy, musimy przyspieszyć, dobra, dwieście, dwieście, ale a, jak on jest szybszy, on jest szybszy, szybko! Wierzę, wierzę, dobra, uciekamy, uciekamy. Pościg, on za nami normalnie jedzie. Co się stało? Się nie spodziewałam, że ten, ta noc filmowa się tak skończy. Szybko uciekamy, uciekamy, czy on za nami jedzie? Nie, on jedzie za nami, szybko, widzę, czy nam się udało uciec. No nie mogę, coś jakoś wolno jedzie to auto. Zobaczymy sobie, co będzie dalej, subskrybujcie. Bądźcie też jutro, widzowie, ten potwór nas goni. Obudziliśmy jakiegoś, nie wiem, dziwnego chłopa ze szkoły w czasie nocy filmowej. Ja się tego w ogóle nie spodziewałam.